Znów patrzysz spod koron drzew na słońce, które cię oślepia. Wokół szum przyrody, szum lasów, wszędzie drzewa. Jest pięknie błogo, Eden na ziemi znalazłeś. Nikt nie zabierze ci tego, a wiesz dlaczego?
Bo wszystko jest piękne i zajebiste, kiedy na dysce wrzuciłeś piksę.
Słodzony napój dolewam do wody, wszyscy pływają bez pomocy wiosła. W loży nie było tu wejścia dla nudy, dla ciebie będzie jak jesteś dorosła. Wrzucają piksy, parkiety płoną i poskakane jak na dobrych rejwach. E D R wjeżdża z technopetardą, wjeżdża tak samo jak piguła wjeżdża. Wchodzimy tu po to, by na potupany parkiet zapodawać party w dresie, to nie bankiet. Znasz mnie właśnie, wjeżdżam i właśnie obalamy flaszkę, raczymy się fajkiem, raczy się majkiem, wjeżdża techniawka, nie spinaj byku, a grawka, z miejsca gdzie jestem nie wracam na ławkę. Teraz wiesz mordo czemu mam zajawkę?
Bo wszystko jest piękne i zajebiste, kiedy na dysce wrzuciłeś piksę.
Lokalizacja. Białystok, kurwa, Leśna Dolina.
Leśna Dolina.
No.
Kurwa, na serio będą w Turcji zrobić?
Gula Kalwa, Kalwa. Co on tak tańczy tutaj?
Lego, ty!
Zobacz.
Nagrałem Lego elegancko. Na Maga Pala, kurwa.
Co ty gadasz?
Na Maga Tropa. Kurwa, czemu nie dla mnie? Ja pierdolę.
Na dysce wrzuciłeś piksę.